Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj dość duża zmiana planów, bo nie najlepiej się czujemy z Jurkiem. Ja się czuję chyba najgorzej od tych kilku dni. W nocy myślałam, że się uduszę po prostu przez kaszel. Gardło mnie jeszcze trochę boli i do tego dostałam jeszcze katar. A mieliśmy dzisiaj takie piękne plany. Mieliśmy jechać sobie do miasta, tak godzinkę od Wrocławia, pochodzić sobie, pójść do parku, zjeść jakiś obiadek tam. No ogólnie plany były wspaniałe, no ale nic nie wypali z tego. A ja sobie wstałam wcześniej rano, bo już nie mogłam spać koło 8. Zrobiłam sałatkę na śniadanko, już zjadłam. Jest po 11, Jurek niedawno się obudził. Ja sobie oglądam właśnie vlogi, stare vlogi Sary Cwaliny, bo lubię do nich wracać, te podróżnicze. Oglądałam, jak była w Sztokholmie i teraz oglądam, jak jest w Madrycie. Ale zaraz idę się ogarnąć, bo na pewno musimy pójść z Ciri na jakiś spacer. A dwa, że kupiliśmy ten monitor, <laughs> a mój Mac nie ma wejścia HDMI, więc musimy pójść i kupić przejściówkę, żebym mogła sobie montować na tym dużym monitorze. Nie, Ciri, idziesz siku. No, idź. Ciluśka się boi odkurzacza, więc uciekłyśmy, bo tatko teraz sypialnię odkurza, tak? I posprzątaliśmy mieszkanie, jest tak czysto i świeżo. Jeszcze zostało odkurzenie sypialni, umycie podłóg. Słuchajcie, wystawiłam moją toaletkę, tą co tutaj widzicie na OLX-a, za stówkę, bo stwierdziłam, że tam jest rypnięta w bok troszkę i dioda, w sensie te LEDy się tak trochę odkleiły jakby w środku lustra, więc wystawiłam tylko za stówkę i nie spodziewałam się, że ktoś zadzwoni w ogóle w ciągu 7 minut. No więc toaletka jest już sprzedana. W poniedziałek przyjedzie babka po nią, mam mi zaraz wpłacić jakąś zaliczkę jeszcze. A dzisiaj Jurka tata przyjedzie i pojadą z Jurkiem po biurko z OLX-a, bo znalazłam takie fajne z Ikei bambusowo-białe. Takie mega, mega ładne. Idealne wymiary właśnie takie, jakie potrzebujemy. No a że do naszego autka się nie zmieści, to Jurka tata się zaoferował z pomocą na całe szczęście, więc pojadą we dwóch. I wiecie co? Tak jeszcze sobie myślę o tej przejściówce do mojego Maca, że muszę kupić. Jaki to jest, kurde, trzeba mieć taki łeb do interesu, co nie? Stwarzasz problem i sprzedajesz rozwiązania na ten problem. No przecież to jest genialne. Po co robić wejście HDMI, skoro można zrobić adapter do HDMI, który będzie kosztował tam, nie wiem, 150 zł załóżmy, jeszcze nie sprawdzałam ile i się trochę boję sprawdzać. I zarobisz na tym jeszcze 150 zł. Przyszła tu małpeczka mała. Dzisiaj jest jej strasznie przykro, bo pada deszcz i jest mega brzydka pogoda i byłyśmy na siku dwa razy już i jest jej mega przykro, że nie idziemy nigdzie dalej na spacer, ale nie chciała w ogóle iść spod klatki. A ja już się troszkę lepiej czuję, Jurek też zresztą. Wysprzątaliśmy całe mieszkanie, tak na błysk. Jest po prostu tak przyjemnie teraz, a się jeszcze tylko podłogi umyję. Jurek właśnie dzwonił, że mają już biurko, więc super. Update chorobowy, że tak powiem. O. To katar jest gorszy niż był wcześniej i przestałam kaszleć. Ale też przez to, że wzięłam sobie syrop i kupiłam sobie nowy zegarek, pokażę wam. Ojku.
Kupiłam sobie srebrny, bo mam złoty, ale mam też dużo srebrnej biżuterii i nie mam do czego jej nosić, bo ja po prostu muszę mieć zegarek. Jestem tak przyzwyczajona, że zawsze mam zegarek na ręce. No i powodem, dla którego właśnie nigdy nie nosiłam tej mojej srebrnej biżuterii, było właśnie to, że nie mam tego zegarka, więc kupiłam sobie z Kazara, słuchajcie. Taki o srebrny. Jest wielki. Ogólnie ten mój złoty jest duży, ale ten jest jeszcze większy. Zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica. No taka jest różnica. Jakby niby nieduża, ale kurczę, no jednak jest sporo większy. A na rączce prezentuje się tak o. A tu już wyciągnęłam wszystko z toaletki. I Jurek też mi właśnie powiedział, że w tym biurku są trzy szufladki, bo są, bo wiem, bo widziałam, przecież sama w sumie je wybierałam, ale że one są takie dużo płytsze i są naprawdę takie malutkie, więc zastanawiam się, czy mi się tam kosmetyki jakoś pomieszczą, ale no nie wiem, jakoś to poupycham. No bo to biurko będzie mi też robić za właśnie toaletkę do malowania się, bo ja się nie lubię malować w łazience. Mamy to lustro właśnie z tym takim specjalnym światłem naokoło do malowania, ale ja jakoś nie lubię z tego korzystać. Poza tym mam lampę do makijażu, taką specjalną, zaraz Wam pokażę. I funny story, jakieś 2 tygodnie temu pomyślałam sobie, ona już ma tyle lat, ciekawe, kiedy się zepsuje. I wiecie, że zepsuła mi się kilka dni temu, przestała działać. No ale już zamówiłam sobie nową i ma przyjść jakoś w poniedziałek, we wtorek. Więc teraz ciężko było mi się malować przez te ostatnie dni, bo jakby ta toaletka ma światło, tylko że ono jest mega, mega słabe. Taka o, pokazałabym Wam, jak świeci, ale no nie działa niestety. I tu jest też statywem na telefon od razu do nagrywania. I zamówiłam sobie dokładnie taką samą. Ostatnio zaczęło mnie coś przytłaczać i nie wiem, tak sobie myślę, że może jak o tym opowiem, to będzie mi też trochę lżej i trochę lepiej. Zaczęła mnie przytłaczać ta gonitwa za sukcesem. W sensie, że po prostu w tych czasach wszyscy mamy tak wybite do głowy, że trzeba odnieść sukces w pracy, trzeba mieć własne mieszkanie, najlepiej to 2 albo 3. I trzeba po prostu pracować, pracować i pracować. I ta praca musi być, wiecie, taka spełniająca nas. Musi być jakaś, no przynosząca po prostu ogromne pieniądze najlepiej i wszyscy musimy super zarabiać, mieć super wypasione fury i tak dalej, i tak dalej. Jakby wiecie, o co mi chodzi. No i całkiem sporo o tym myślę ostatnio, że cały czas gonimy za czymś, właśnie tymi pieniędzmi. Zaczęłam sobie o tym myśleć w sumie dlatego, że gdzieś albo czytałam, albo widziałam gdzieś, że ktoś powiedział właśnie, że na Sardynii ludzie żyją najdłużej, ale nie przez to, że jakby wiecie, bardzo uważają na to, co jedzą, czy prowadzą taki bardzo, bardzo sportowy tryb życia, tylko dlatego, że mają taki po prostu wolne życie i niczym się nie stresują, bo kurczę, no my mamy mega dużo stresu, zwłaszcza związanego z pracą. No i zaczęłam sobie tak rozkminiać, że ja nie potrzebuję być jakimś, nie wiem, kierownikiem, dyrektorem, menadżerem czy cokolwiek takiego. Że chcę po prostu zarabiać tyle, Żeby było mnie stać na te fajne rzeczy, ale nie muszę zarabiać 15 tysięcy miesięcznie. I że ktoś ładnie to nazwał, kiedyś czytałam o tym, że mamy taką kulturę zapierdolu, o. I podpisuję się pod tym dwoma rękami i dwoma nogami, bo rzeczywiście tak jest, że bardzo dużo z nas ma tak, że żyje, żeby pracować, a nie pracuje, żeby żyć. I jakby ja mam tak, że praca dla mnie jest po to, żebym mogła zarobić pieniądze na to swoje fajne życie. Że możemy sobie pójść na pizzę, że możemy sobie gdzieś pojechać, że mamy fajne mieszkanie. Ja nie chcę mieć takiej, wiecie, mega stresującej pracy, bo po co mi to? Jakby nie chcę tego. I długi czas miałam tak, że wiecie, tam patrzyłam sobie po znajomych tam na Facebooku, na Instagramie i ten ma mieszkanie, ten ma rodzinę, ten w ogóle pracuje już z jakimś dyrektorem, ta już, nie wiem, mieszka gdzieś tam we Włoszech, nie wiem, cokolwiek po prostu. I zaczęło mnie to bardzo mocno przytłaczać, że każdy odnosi tak sukcesy i że ja też powinnam. Tylko wiecie, druga sprawa też jest taka, że to życie z Instagrama czy życie z Facebooka to zazwyczaj bardzo odbiega od tego, co jest w realu. No bo przecież nikt nie będzie mówił czy tam pisał o tym, jak, nie wiem, jest mu smutno i płacze wieczorami, albo że, nie wiem, ma mega stresującą pracę i że te pieniądze nie są tego warte. I po prostu chyba przytłoczyło mnie to wszystko. Także że wszyscy muszą po prostu odnosić sukcesy. No ale też dzięki temu w sumie, że tak sobie długo o tym myślałam, to zaczęłam bardziej doceniać to, co mam. Że naprawdę mamy takie spokojne życie, wolne. Mamy Ciruśkę ze sobą, mamy fajne mieszkanie. Stać nas na to, co chcemy. No może nie wszystko, no bo wiadomo, że gdybyśmy wygrali to lotka 8 milionów, czy tam nawet 2 miliony, żeby to były. Totalnie byśmy inaczej sobie ułożyli to życie, w sensie, no wiecie, kupilibyśmy sobie mieszkanie, moglibyśmy sobie więcej podróżować, ale na ten moment po prostu jest fajnie, naprawdę jest dobrze i Ola sprzed roku jest dumna z tej Oli, która jest teraz, która ma to życie, które teraz się toczy i jest dumna też z tego Jurka.
Opa, ugryzłaś mnie. Śmierdzielku mały. Krokodylica. Mama krokodyl. Suczka krokodyl. Burritosek. Ty jesteś burritoskiem. Hejo. O. Zrobiłam sobie właśnie drugą inhalację. Teraz odpaliłam sobie YouTube'a, oglądam sobie coś tam, jakieś vlogi. I wcinam sobie czekoladę, więc moje niejedzenie cukru średnio wychodzi, ale jestem chora, więc to się nie liczy. I jem sobie taką milkę, pokażę wam tutaj przebitki. I zastanawiam się, hej Ciruś, i zastanawiam się, czy to jest nowa Milka zamiast tej takiej klasycznej, czy to jest jakaś nowa, inna po prostu i ta klasyczna zostaje, bo mają totalnie różne smaki. Ta nowa, którą teraz jem, jest taka mniej słodka, mniej mleczna, o. No ja jednak jestem fanką tej takiej klasycznej Milki, więc ciekawa jestem, bo nie było tej właśnie zwykłej klasycznej, a na opakowaniu jest napisane, że jeszcze delikatniejsza. I to nie jest jakiś inny smak po prostu. 100% Alpine Milk Chocolate. No nic, ciekawa jestem. Zobaczę, czy będzie gdzieś jeszcze ta stara, stara, zwykła Milka. No i dzisiaj też nie wychodzimy nigdzie z chaty. Trzeba się podkurować. Jurek sobie właśnie robi w sypialni inhalację. I wczoraj już korzystał z monitora, oglądał sobie mecz Bayernu na monitorze. Mówi, że ekstra jest. No ale jeszcze nie mam tej przejściówki, bo wczoraj ostatecznie nigdzie nie poszliśmy. Tylko wieczorem na jakiś taki w miarę średni spacer z Ciruśką, żeby też coś miała z tego weekendu. No więc nie mam tej przejściówki jeszcze. Ale mam nadzieję, że jutro uda mi się kupić. Może sobie po prostu po pracy podskoczę do Wrocławii i zobaczę, ile w ogóle to kosztuje.
Słuchajcie, kotleta musiałam sobie aż na talerz przełożyć, bo nie spodziewałam się, że to będzie takie wielkie. Tu mamy suróweczki. Jest już wieczór. Dokładnie jest godzina 19:30. Ja sobie przeleżałam w sumie cały dzień na kanapie pod kocem, pijąc herbatkę i biorąc leki w kółko. I właśnie zrobiłam nam taki dip do chrupków bekonowych. W środku jest ser biały, starty ogórek, 3 ząbki czosnku, sól, pieprz i do tego jest śmietana. Hejo, przyszła mi nowa lampa, już ją mam podłączoną już. I sytuacja wygląda tak, że nie będę Wam jej polecać, bo jeżeli chodzi o jakość wykonania, to jest moim zdaniem tragedia. I zrobiliśmy z Jurkiem ostatecznie tak, że wymieniliśmy tylko lampę. Cały statyw, wszystko co tutaj macie, jest ze starej lampy, bo <laughs> było mega złej jakości. No prawie się rozwalało w rękach, więc zostawiam sobie tylko tą lampę. I statyw tak samo jest z poprzedniej lampy. Na szczęście wszystko pasuje do siebie. Dawno nie było tego kadru. Dzisiaj miałam sobie home office. Przez to, że jestem trochę przeziębiona, to do jutra mam home office, w środę już sobie pojadę normalnie do pracy. I byliśmy wcześniej na spacerze z Ciri, bo poszliśmy po woreczki na kupę, bo się skończyły. Ciri tyle kupy robi, że masakra. I mamy z nią taki problem, że ona jest bardzo wybredna, jeżeli chodzi o towarzystwo do zabawy. I ona z mało którym psem chce się bawić. I jak jakiś pies chce się z nią bawić, to ona się dość mocno, może nie agresywnie zachowuje, ale od razu się tak jeży, stroszy się i zaczyna warczeć na psy. I dzisiaj mieliśmy takiego psiaka trochę większego od niej, też czarnego, wyglądały bardzo, bardzo podobnie, tylko tamten był dużo bardziej taki puchaty. No i tak się zatrzymaliśmy na trochę. Tamta właścicielka tamtego psa też była taka chętna, żeby pieski się zapoznały.
Więc daliśmy im obu czas. No i można powiedzieć, że Ciri ma nową koleżankę albo kolegę, bo w sumie nie wiem, jaka płeć jest tego psiaka. No i teraz Agatka ma od czwartku, będzie się zajmowała psem jakiejś koleżanki chyba. I właśnie mamy się spotkać w sobotę na spacer, żeby Ciri zaczęła się trochę integrować z innymi psiakami. No bo tak w sumie wśród naszych znajomych to nikt nie ma psa. No Ewa z Markiem mają Bailey, ale no nie widujemy się z nimi na tyle często. Asia z Mikim nie mają jeszcze psa, a mam nadzieję, że będą mieli za niedługo i będziemy się spotykać z psiakami na spacery. Basia z Markiem w sumie mają psa, ale to jest duży pies, bo to jest Golden Retriever, a Ciri się boi większych psów, więc tam z psiakami nie chodzimy na spacery. Ania z Łukiem też mogliby mieć psa. Łuki jest taki kochany. Jezu, to jest najlepszy wujek dla Ciri, naprawdę. Zawsze tak się z nią bawi. No więc wydaje mi się, że tym powodem, dlaczego Ciri tak reaguje na inne psy, jest właśnie to, że nie mamy w najbliższym otoczeniu żadnego psiaka, żeby mogła się z kimś tak zaprzyjaźnić. I w klatce mamy taką babeczkę, która ma Jorka i jest tak przekochany ten piesek, jest po prostu cudowny. I on zawsze chce się bawić z Ciri, tylko że Ciri za nim nie przepada, więc od razu się jeży, jak go widzi. No, Ciri jest zazwyczaj zainteresowana psami, które nie są nią zainteresowane. Więc też takie dość mocno problematyczne. I tak, mam dzisiaj tłuste włosy, jakbyście się zastanawiali. Umyłam wczoraj wieczorem, a już umyję sobie rano. Wstanę sobie, zjem sobie jeszcze jakieś śniadanko przed rozpoczęciem pracy. No a dzisiaj już się czuję trochę lepiej. Na pewno mniej smarkam i mniej kaszlę, ale kupiłam sobie wczoraj nową butelkę syropu, bo tamten mi się już skończył, bo był z poprzedniej choroby jeszcze. No i łykam cały czas paracetamol, żeby mnie bardziej nie rozłożyło. Mam dzisiaj jakiś taki zły dzień. Ogólnie byłam w pracy. Już było lepiej z moim zdrowiem, z moją chorobą. I zaczęło mnie boleć gardło dzisiaj, bo na meetingu przez pół godziny siedziałam pod klimatyzacją. No więc znowu boli mnie gardło. Jest mi trochę źle, katar mi trochę wrócił. Więc teraz grzeję się pod kocem i zaraz sobie robię herbatę z miodem i z cytryną. Mam nadzieję, że to coś pomoże. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo mi się po prostu nie chciało. Teraz próbowałam zasnąć, bo Jurek śpi, bo go głowa boli. I próbowałam zasnąć z Ciruśką z nim, ale no nie dało rady, więc wróciłam sobie do salonu z kocykiem i oglądam sobie jakieś internety. W piątek przyjeżdżają do mnie dziewczyny z poprzedniej pracy. Robię to pożegnanie w końcu, wypadałoby przecież. I muszę teraz wymyśleć, co tam będę robić do jedzonka. Myślę, że chyba zrobię tą pizzę. Zrobię jakąś sałatę. Muszę też kupić jakieś bezalkoholowe, chyba kupię bezalkoholowe prosecco i będę robić Hugo, bo wszystkie przyjadą autami, więc nie będą miały jak pić alkoholu. Ja też jakoś nie za bardzo mam ochotę na alkohol ostatnio. I cały czas piję sobie zeróweczki. No więc zaraz sobie odpalę apkę do Thermomixa i obczaję, co tam mogę zrobić jako przekąski. O i wiecie co? Właśnie wyświetliła mi się reklama Milki i okazuje się, że ta wersja, o której Wam ostatnio mówiłam, że jadłam i pokazywałam Wam, to jest wersja limitowana, więc tamta Milka będzie normalnie dostępna na szczęście.
Ja już właśnie jestem po obiadku. Jurek zrobił krem z pieczarek. Ciruśka tu ze mną leży. I na 20 mają być mniej więcej dziewczyny ode mnie, przyjeżdżają dzisiaj. Jestem też po zakupach i będę robić pizzę. Będę robić sałatę, pomidorki z mozzarellą i z bazylią. I do tego kupiłam Prosecco Zero, więc wleci dzisiaj Hugo bezalkoholowe. Dziewczyny właśnie pojechały. Wypiłyśmy sobie kilka drineczków bezalkoholowych, zrobiłam nam Hugo i Marta się mega zachwycała, bardzo jej smakowało. Trochę pogadałyśmy sobie, co tam u nas słychać, zupdate'owałyśmy sobie swoje życia nawzajem i dziewczyny właśnie pojechały. Wika niestety nie dotarła, bo tam coś się ważnego stało, jakby nie mogła przyjechać niestety. Ale Wikuś, wiem, że to oglądasz, więc mam nadzieję, że sobie to odbijemy w najbliższym czasie, bo stęskniłam się za tobą. A z wami, moi drodzy, już się żegnam. Idę teraz posprzątać. Idę jeszcze po Jurka i po Ciri, bo są tam na piwku gdzieś. I to by było na tyle w tym vlogu, więc dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście i do zobaczenia za tydzień.